Siemano, z tej strony Hanter. W dzisiejszym filmie to taki w sumie specjal będzie. Obejrzę swój stary film sprzed dwóch lat. Zobaczycie, co ja tam robiłem, po co ten film powstał, jaka była geneza tego filmu. No i oczywiście pośmiejecie się z, trochę z tego i no będzie śmiesznie. Dobra, w takim razie ja odpalam ten film. Generalnie ten film był nagrany jakoś dwa lata temu, jak po prostu tworzyłem kanał. Możliwe, że to był jakiś trzeci, czwarty film na moim kanale. No i co? Film generalnie nazywał się Piwa tanie versus drogie. Pomysł padł jakoś tak spontanicznie, moim zdaniem. No i co? Włączamy. Z tej strony Hanter. Dziś pokażę wam piwa tanie versus drogie. Zostańcie do końca, gdyż na końcu będzie konkurs. Nie przedłużając, startujemy. Zaczynamy. Oto są piwa, które będę testował. U dołu wyświetlą. Generalnie, jak mogliście zauważyć, to miałem maskę, miałem taką w sumie ala kominiarkę, można powiedzieć, okulary, no dosyć, dosyć to dawno było. Generalnie wtedy jakoś tak nie miałem pomysłu, co nagrywać, nagrywałem co się da, co mi wpadło w głowę, do głowy. No i co mogę powiedzieć? Generalnie wtedy jakoś tak nie miałem, powiedzmy, odwagi na przykład pokazywać się w internecie, no i dlatego ta kominiarka. No ale wtedy większość osób w sumie oglądających mój kanał wiedziało, że to ja jestem po prostu, bo było to udostępniane na Facebooka, na jakieś social media moje, także można było się domyślić, że to ja. No i większość filmów ogólnie z tego okresu była po prostu takich ustawianych, było takich po prostu, żeby ludzie mogli się pośmiać i no dla beki, nie można co się oszukiwać. No i to co?
Podoba mi się cena poszczególnych piw i zaczynamy od pierwszego. Niestety już było otwarte, ale jeszcze raz. W smaku całkiem niezłe. Czuć tą goryczkę. Myślę, że opłaca się go kupić. Popijam.
No i to było ogólnie <laughs> no, trochę śmieszne, bo generalnie degusta- degustując y, jakieś tam napoje, piwa albo alkohole, y, zazwyczaj się pewnie nalewa do kieliszków jakiś albo no czegoś takiego, ja nie wiem, nie w sumie nigdy nie degustowałem. A tutaj o, cyk, pół szklaneczki walony było, także <laughs> całkiem nieźle. No ale powiem wam, że no wtedy, wtedy o dziwo w miarę, w miarę się czułem jeszcze po takiej dawce alkoholu.
Wodą, żeby nie, nie, żeby nie był w ustach ten sam smak.
Dobrze, testujemy teraz drugie piwo. W tym piwie bardziej czuć goryczkę niż w poprzednim. Podejrzewam, że poprzednie było bardziej rozcieńczone.
Ale powiem wam, że w takim zamaskowaniu to ciężko było ten film nagrywać, z tego względu, że e, ja nie miałem takiej kominiarki, że macie jeszcze otwory na oczy, tylko e, to się nazywało taki komin, nie? Się nakłada tak dotąd przeważnie, żeby tam jakiś e, cieplej było w szyję i tam na twarz. I to było coś takiego, że ja miałem o tak dotąd nałożony i czapka, nie? I praktycznie ciężko było w sumie zobaczyć, bo mm, obstawiam, że wtedy miałem ten komin dotąd nałożony. Z, przez niego trochę było widać, ale ciężko. Także i tak szacun.
Tak przynajmniej w smaku smakuje. I tyle. Zaczynamy od kolejnego łyku wody. I lecimy trzecie piwo. Piana całkiem niezła. Moim zdaniem piwo porównywalne, ale ma y, inny smak, inną goryczkę, ale moim zdaniem całkiem niezłe.
Generalnie mogę wam tutaj powiedzieć taki sekret. W sumie to yy, nie wiem, czy wtedy, no kilka osób może wiedziało, ale wtedy jak testowałem te piwa i kupiłem, bo ja je sam kupiłem w sklepie, miałem siedemnaście lat. To jest kurde... Yy, no powiem tak, są takie sklepy, który, w których da radę kupić. Yy, nie mówię tu jakich, nie chcę nikomu zaszkodzić czy coś, ale no dało radę kupić nawet tutaj, o widzicie, sześć piw. Wtedy chyba więcej było niż sześć. No tutaj macie, widzicie, sześć, ale chyba było z osiem kupionych, z tego co mi się wydaje. No.
Czwarte piwo z kolei.
To ma całkiem inny smak. Goryczka podobna do poprzednich, ale w tym piwie nie czuć ogólnie smaku piwa, tylko taki mocniejszy smak. Goryczki właśnie. Ale moim zdaniem to piwo wypadło ze względu na cenę tak średnio. Przedostatnie piwo.
Generalnie teraz mogę się powiedzieć co do tych piw. No i tak, mogę powiedzieć, że piw już jakoś pół roku żadnego alkoholu nie piłem jakoś tak. No tak wtedy pamiętam, to było jakieś zakończenie roku szkolnego, no to tam trochę z dwa piwa wypiłem, ale generalnie alkohol nie piję jakoś tak, nie wiem, nie, nie lubię już alkoholu tak jak kiedyś. No wiadomo, wolę jakiś tam sport czy coś, poćwiczyć sobie, sprawia mi to większą przyjemność niż jakieś tam picie alkoholu, nie? Ale każdy, każdy ma swoje preferencje, można tak powiedzieć. No, a jeśli chodzi wtedy, no to generalnie zawsze się przyjęło, że ta Perła była takim piwem, można to powiedzieć, najlepszym, bo to piwo lubelskie, ja jestem z lubelskiego. No i tak generalnie w smaku to te cztery piwa Harnaś, Tatra, Perła, Prażubr, no to jest podobny smak. No wiadomo, czymś tam, mniej więcej czymś tam się różni. Ja nie, nie znam się dokładnie na tych piwach. No w smaku, no to wiadomo, te Harnaś, Tatra najtańsze. Perła mimo że tańsza, ale jest w smaku i no może nie, nie bardzo, ale trochę, trochę inny smak jest tej perły. Prażubra już nie pamiętam w sumie kiedy piłem. Raz tylko w życiu chyba wtedy wypiłem i nigdy już więcej. No i zaraz zobaczycie, jak testuję właśnie ten e, Kapitana Jacka, bo wtedy właśnie ten Kapitan Jack jakoś niedawno wyszedł. E, nie wiem, czy to z pół roku temu, kiedy ja to testowałem. Nie wiem, jakoś tak jest. No i Desperados, ale to potem zobaczycie.
To piwo nie smakuje jak poprzednie. Czuć w nim smak tequili i bardziej słodkie jest. Ale mimo to mi smakuje.
Ten ostatnie piwo. Według cen najdroższe do przetestowania. Tym bardziej czuć goryczkę, goryczkę niż w poprzednim.
Powiem wam tak, już w sumie do tej pory już nie pamiętam, e, jakie to smaki tych piw były. E, Kapitan Jack to jakiś tam tequila, coś takiego. E, tutaj Red Desperados, czerwony. Też nie pamiętam, prawdę mówiąc. Generalnie, no wiadomo, to są te droższe piwa, takie bardziej smakowe, no tam przeważnie to te, takie piwa jakieś kobiety, dziewczyny kupują, tak, tak mi się wydaje, no ale wtedy no trzeba było przetestować. A, z tą goryczką to też były jaja, bo, bo ja nawet nie wiedziałem, w jakim stopniu oceniać te piwa. No i tam gdzieś jakiś, może nie poradnik, ale mm, jakaś tam recenzja piwa i tam mówili, że tu goryczka jest, coś tam, coś tam. Mówię, a podłapię sobie i tego, i coś takiego powiemy.
Smakowo ma inny smak, ale myślę, że całkiem niezłe. Według mojej opinii najlepszym piwem według mnie jest piwo numer trzy, potem są piwa pięć i sześć, drugie, trzecie, na czwartym miejscu piwo numer dwa, na piątym miejscu piwo numer cztery, na ostatnim piwo numer jeden. To jest taka moja opinia. Każdy ma inne, inny smak. Po prostu według mnie najlepszym piwem jest piwo numer trzy.
No w sumie ze względu na czas, generalnie teraz, tak jak mówiłem, nie, nie spożywam alkoholu. Mogę wam powiedzieć, że myślę, że bardzo moja cena by się nie zmieniła. Chociaż może, może ta perła nie byłaby na pierwszym wtedy. Czy teraz, bo wtedy to na pewno by byłaby na pierwszym, nie? No i co, to się nie zmienia w sumie, jeśli chodzi o moją ocenę. Zostaję przy tych samych, tutaj nie ma co zmieniać.
Specjalnie dla Was spróbuję wszystkich piw naraz, nalewając wszystkie smaki piw do jednej szklanki.
E, pomyślicie sobie, że to taki w sumie bełt wyszedł z tego. No powiem wam, że e, w smaku jakoś to było takie jak ta perła, nie? Bo to e, większość widać było, że wlałem tych piw e, tańszych, tych takich typowo chmielowych. E, no i te smakowe tak pod koniec. Generalnie smak był, już w sumie nie pamiętam do tej pory, ale z tego co mi się wydaje, to nie był wcale taki zły, jakby się wydawało.
Jak to mówią, za zdrowie widzów. Całkiem niezłe. Teraz przetestujemy alkomat. Ile będę miał promili po wypiciu, no powiedzmy, jednej szklanki każdego z tych. Musi się wyzerować. Prawie się wyzerował. jeden osiemdziesiąt sześć póki co.
Generalnie to było, ten wynik był dużo zakłamany, bo jak tu sobie nie widać, bo tu cięcie było, ale generalnie po wypiciu alkoholu trzeba tam odczekać chyba dziesięć piętnaście minut, nie wiem dokładnie ile, jak to tam się mierzy, i żeby był taki wynik rzeczywisty, taki jak powinien być. A ja tutaj od razu po wypiciu poczekaliśmy się aż wyzeruje i od razu było mierzone, dlatego taka właśnie wynik, ale generalnie to było tak, żeby po prostu beka była z tego, nie? I, no i taki to jest sekret tego alkomatu.
Smaczne. Jak mówiłem, pod koniec konkurs. Do wygrania jest czteropak marki piwa marki Warka. Żeby wygrać, musicie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i komentarz o treści konkurs, aby wygrać czteropak piwa.
No i co? Generalnie tutaj dalej już konkurs jakiś tam ogłaszałem wtedy. No i co? Jeżeli chcecie, żebym wstawił ten film generalnie cały, taki jak kiedyś był wstawiony na, na kanał, to musicie wbić sześćdziesiąt, myślę, łapeczek w górę, żebym wstawił. No i co? Zostawcie subskrypcję na tym kanale. No i co? Odcinek z Metina za tydzień będzie, live'y w tym tygodniu, może coś, coś wlecą, jakieś live'y. No i tyle. Życzę wam wesołego nowego roku, żeby wam się wszystkie, wszystkie postanowienia spełniły. No i co? Widzimy się za tydzień na Metinie. Siemano.